Więc.
Jeżeli tego nie będzie, to nadal dojazd mieszkańcy też mają, bo to nie jest tak, że mieszkańcy nie ma dojazdu, tylko nie jest droga przelotowa w tym kontekście.
Ale jest to bardzo wygodne rozwiązanie, ponieważ można dojechać z każdej strony.
Ale to ja, ja nie mówię, że nie, dlatego
Tak, ale, ale jest alternatywa. Można Żegocin objechać z innej strony.
je, je, jeżeli, jeżeli by tego nie było, to bym, to bym nie, nie poruszał tematu przecież, prawda? Dlatego uważam, że nie chodzi o to, żeby budować ślepe drogi, ale mówimy także o tym, że docelowo być może, aczkolwiek szansa jest tutaj niewielka na to, jakieś środki na realizację remontu się uda uzyskać, chociaż tu wcale nie będzie prosto, prawda, bo tam już ten w cudzysłowie ślepy asfalt jakiś jest położony i pytanie, jak się to zaklasyfikuje. Tylko ja nie mówię, że dzisiaj, czy za rok, czy za dziesięć, prawda, bo nie o to chodzi. Ale droga jest, droga była i tyle, tak to powiem.
I parafianie korzystają z tej drogi.
Inaczej bym nie, nie pisał pisma do księdza dziekana, gdyby mi nie zależało na tym, żeby regulować tą sprawę. Tak działa. Dzisiaj mogę też na sekundę, na sekundę tylko skoczyć. Dostaliśmy pismo od wojewody, który wszczął procedurę yy, Piełżyc. Wojewoda, bo wcześniej napisaliśmy pismo, dzisiaj doszło pismo, prawda, było odwołanie z jednego spadkobierców, prawda, wojewoda wszczyna postępowanie. Będziemy robić tą drugą, ale tyle, nie ma. To też do mieszkańców służy, także tu czasami jest tak, że że były czasy dwa tysiące siódmego roku, kiedy można było, dwa tysiące szósty, siódmy rok chyba, kiedy można było starać się o odszkodowanie i przypłaciliśmy, ale to było dawno, dawno, kto złożył wniosek, to zostało, z mocy prawa było to zrealizowane. Skończyło się to prawo i, i tyle, nie? Podobnie jak z gruntami kościelnymi, bo do pewnego momentu można było zyskać, prawda, odszkodowanie, ale to już moja decyzja, nie moja, tylko informuję o faktach czy różnych niuansach, które wokół tego istnieją. Równie dobrze mogę powiedzieć, że środki Szczydzew i Czermin też na przykład pozyskały środki z zewnątrz, to wcale nie mało na remont kościołów, nie? Także nie zawsze trzeba patrzeć tylko, no jakbyśmy my patrzyli tylko na budżet gminy, to nie wiem, sześćdziesiąt procent zadań byśmy nie zrealizowali z tego tytułu, albo i więcej. Ale to mówię, to do was należy decyzja. Ja przedstawiłem z mojej strony. Mi zależy na regulacji tak pełnej jakości.
Znaczy się mogę? Szanowni Państwo, ja bym tutaj też muszę zabrać głos, bo Maria, pamiętamy, jak regulowane było w Czerminie tutaj, panie wójcie, tu akurat te, te zakręty. I tu chyba ksiądz Czermina też dostał środki. Nie było, że było przekazane chyba, nie? No to nie my tylko, to nie, nie od nas, nie. Nie wiem, czy powiat, czy, czy coś to było, tak?
Znaczy, chyba wydaje mi się, że tutaj w Czerminie akurat regulacji finansowej nie było.
To nie było przekazane chyba tak sobie, co?
Chyba nie.
Nie.
Było, było chyba.
Głowy nie daję też, bo to lata dwa tysiące dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, czy tam dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, ale
No, było chyba na pewno płacone było za to. Wiecie, ja tu nie, nie mówię, słuchajcie, nie patrzmy na księdza. Ksiądz, ksiądz odejdzie, a to zostanie i droga zostanie i, i bo wiecie, no...
obawiam się, że chyba tutaj nie było rzeczywiście, że droga...
No ale tu chodzi o
A,
No ale droga myśli
sześć
A
Myślę o dobro mieszkańców, nie?
Dokładnie. Nie, ale ja nie mówię, słuchajcie, nikt, ale kochani, nikt nie mówi, żeby zamykać drogę.
No taka jest prawda, nie? Tylko i wyłącznie o dobro mieszkańców.
Nikt nie mówi o to. Ja tu akurat tu bym poparł koleżankę, bo wiecie, no jest ten kościół, to sanktuarium stare, tam ileś ma takie, wiecie, ta Matka Boska ma takie zasługi, że tam ileś tych uzdrowień by niby...
Pani Mario, zapraszamy do naszego sanktuarium.
I kochani, kochani, no wiesz, yy, potrzebuje remontu, to nie jest kościół, kochani, to nie jest kościół jak tam w Szczytewie, czy...
Pani Agato, to jest moja była parafia i ja w tej parafii brałam ślub, więc ja nie muszę jechać i oglądać, bo ja bardzo dobrze znam.
Ale mogę? Mogę, kochani.
No to sama pani rozumie, że tam jest non-stop potrzebne i są inwestycje i non-stop remont, prawda?
Jesteście wszyscy dużo młodsi ode mnie i ja wiem, ale, ale no takie jest moje zdanie, nie inne.
Kochani, to nie jest kościół murowany, bo wiecie, kościół murowany to zrobisz raz na pięćdziesiąt lat remont czy malowanie jest inaczej, a to jest stary kościółek, wiecie, to będzie wciąż i to będzie wciąż remont. Zrobisz jedno, zrobisz dach, polecą ściany, zrobisz ściany, będzie malowanie i to jest w koło cały czas, wiecie, jakieś tam remontu potrzeba ten kościół. I w tej chwili znowu mamy tam ten, ten chodnik na cmentarzu, więc nie patrzmy na księdza, kochani, bo, bo ja tu nie mówię o księdzu, bo ksiądz dzisiaj jest, jutro może nie być, czy jak, bo może się narażam księdzu, że tak mówię, bo no ale tak, taka jest kolej rzeczy.
Młody, przesuń się, bo się siedzi.
Czy, czy się zmieniają, kochani, czy to będzie...
Nie narazisz się, bez przesady, nie narazisz.
Co? Nie, no ale, ale słuchaj, no takie życie, bo dzisiaj czy to w Czerminie, czy w Gąsiewicach, w Gąsiewicach był trzy miesiące, czy rok i, i ksiądz odszedł. No i zostawił parafię i musiał odejść. I tak, tak może być w Żegocinie. Więc tu nie patrzmy na księdza, ja nie mówię ile, nie wiem nawet o, jak, o, jakiej, o jakiej sumie jest
Gdzie pan już jest za długo, ja No
My nie mówimy o
mowa albo co.
właśnie.
dalej, że księdzu zabieramy, tylko parafia.
Pytanie, o jakiej sumie jest mowa.
Czy jakaś suma jest mowa albo co, czy, czy były jakieś propozycje albo coś, czy...
Bo nikt nie chce. Jeżeli rolnik może
czy...
Nie no, bo
przekazać łąkę ziemi gminie, to czemu te osiemset metrów ma parafia nie darować?
Ja nie mówię, że, że słuchajcie, no ale, ale do tego no bo trzeba raz to w końcu, ja tu wójt mówi, raz podejść do rzeczy solidnie i, i temat zamknąć, czy w ten, czy w inny sposób.
Czy rolnicy potrafią zobaczyć? Ile, ile tutaj w terminie przekazał ro, rolnik?
około osiemset.
No to tak.
Kwadratowy, tak? Czy jak tam jest?
Mm.
No były sołtys, ileś tam, coś tam, nie?
No, Heniu przekazał Kościański chyba około sześćset metrów kwadratowych albo i więcej było na poszerzenie boiska przy szkole w Czerminie. I to dał za,
Jako osoba prywatna.
I to w jednym.
za darmo, oddał na rzecz szkoły, bo gdyby nie decyzja wtedy, nadal to warto powiedzieć, Henia Kościańskiego, to dzisiaj boisk w Czerminie by przy szkole nie było.
Bo to można powiedzieć, żaden zamożny, żaden człowiek. To jest dobro zaoferowane. No, no, proszę.
Ani jednego, ani drugiego, ani trzeciego.
I potrafił darować. I ilu rolników jest, co, co na pasy drogowe czy na coś w tej chwili da, też dawają.
Decyzja tu, dla Henia szacunek powiedziałem, co, co było dowodem na kiedy było odsłonięcie pomnika, gdzie Heniu jako jeden z były sołtys odsłaniał pomnik, bo to rzeczywiście trzeba oddać mu honor, że też za Florka świętej pamięci, prawda, decyzję podjął, przekazał za free, nie żądał złotówki.
Ja nie mówię, że zawsze każdy ma swoje zdanie. No.
To też, jeżeli chodzi o przypomnienie faktów, tak, dokładnie tak było tutaj, to pamiętam.
No ale fakty też były takie, że mm, Heniu też dostał to, także nie, nie, szczególnie będziemy, że ja zresztą, ale, ale kochani, ale jak jeszcze dostał?
Ale wiesz, że dostał od matki czy od ojca, to jest inna historia.
No przecież słuchajcie, no.
A to wiesz, to tego to ja nie wiem.
Ja to, ja to znam, więc tutaj takie rzeczy nie wchodźmy, takie
Nie, nie wyciągał.
Ale było jego, to był jego majątek, nie?
rzeczy,
To, to, to wiesz.
takie rzeczy nie musimy wchodzić, bo, bo wiesz.
Ja nie wiem, czy on no, wygrał w karty, czy, czy dostał od matki.
Ale ja nie
No.
Co?
Mógł dać, a nie wziął, nie?
No oczywiście, że tak, no oczywiście, dokładnie.
No.
Dobrze zrobił, że dał, ale, ale taka była jego wola i...
Oczywiście, tu dla Henryka Kościańskiego szacun do końca życia za to, co zrobił.
Ale czy w ogóle jakieś rozmowy były, ile albo co, jakby to się miało odbyć, czy, czy jakby to w ogóle...
Proszę Państwa, y, pierwszą rzeczą jest jasne, no ile? No ja też nie będę ani, ani w lewo, ani w prawo kwoty, prawda?
No.
No bo jest pytanie następujące. No, do tego dochodzą, wiadomo, koszty.
No, no.
Yy, przecież to nie jest tak, że będzie za darmo. Będzie